Zbliża się długi weekend majowy, co widać po intensywnych promieniach słonecznych budzących nas każdego ranka. Większość poznaniaków pakuje swoje walizki i wyrusza w poszukiwaniu przygód w różne zakątki Polski. Dla tych, którym nie udało się wyrwać z domów, Poznań szykuje wiele atrakcji, równie ciekawych jak te poza stolicą Wielkopolski. Mowa tutaj o piątej edycji akcji Poznań za pół ceny, która rozpoczyna się z dniem dwudziestego ósmego kwietnia. Jubileuszowa edycja akcji zapowiada się rekordowo nie tylko pod względem liczby partnerów, ale również pod względem programu turystycznego. Organizatorom udało się zebrać stu pięćdziesięciu partnerów, wśród nich nie tylko hotele, restauracje i muzea. W tym roku wśród partnerów akcji znajdziemy bowiem także teatry, kino, symulator samoloty Cirrus, ścianę wspinaczkową, tenis, squash, badminton, bowling, bilard, paintball, spa, parki linowe czy grotę solną. Oferty uzupełniają także obiekty cieszące się bardzo dużą popularnością wśród turystów, jak Nowe Zoo z niedawno otwartą słoniarnią, palmiarnia z siedemnastoma tysiącami roślin czy nowo otwarte termy maltańskie z imponującym kompleksem kilkunastu saun. Za pół ceny zobaczymy też tegoroczną wystawę fotograficzną World Press Photo. Z akcji ucieszą się zapewne także miłośnicy rogali marcińskich, które będzie można skosztować taniej. Rabaty to jednak nie wszystko. W weekend dwudziestego ósmego dwudziestego dziewiątego kwietnia na turystów czeka także bogaty i unikalny program turystyczny. Udostępniony dla turystów będzie dziewiętnastowieczny pruski Fort dwa A, po którym turystów oprowadzać będą przewodnicy ubrani w historyczne mundury. Na miejscu powstanie obóz wojskowy. Pojawią się zabytkowe pojazdy oraz wojskowa grochówka. Bezpłatnie będzie można zwiedzić Poznań, spacerując kilkunastoma tematycznymi szlakami. Otwarte zostaną podziemia Kościoła Farnego czy komnaty Zamku Cesarskiego. W ramach akcji odbędą się także przechadzki traktem królewsko-cesarskim, po którym oprowadzać będą przewodnicy w monarszych strojach. Ta znana już wszystkim akcja to dobra propozycja dla ludzi, którzy mają ochotę przeżyć świetną przygodę i odkryć na nowo skrywający wiele ciekawostek Poznań, a to wszystko za pół ceny.